Witajcie moi kochani. Na samym początku tego materiału chcę Wam podziękować za, za komentarze pod tym filmem. Pewnie każdy ma, ma jakąś tam rację, prawdę, bo do końca nie wiem jak, jak to się podziało, że stało się jak się stało, czyli że płytki odpadły. Nieważne. Ja po prostu, jak widzieliście w poprzednim odcinku, yy, po skuciu yy, tych płytek wziąłem i, i co? Wyszlifowałem całość. Po wyszlifowaniu i zagruntowaniu, moi drodzy, nie pokazała się ani jedna ryska na tej wylewce, a doskonale wiecie, czy ja też wiem, że pajęczyna, jakby były pęknięcia, nie wiem, od temperatury by się pokazały. Nic takiego się nie pokazało. Więc dolałem ten kawałek, zostawiłem do wyschnięcia. Jak wyschło, przegruntowałem jeszcze raz. I moi kochani, po tym, po tym gruncie, zobaczcie, położyłem taśmę butylową, wykleiłem. Ta taśma tam bardzo ładnie złapała się tego, tej, tej poprzedniej taśmy w narożnikach, delikatnie ją tam wywinąłem, przykleiłem tak samo koło, koło na brzeg tego odpływu liniowego i później położyłem trzy razy folię w płynie i oczywiście zostawiłem to do wyschnięcia. Po wyschnięciu zacząłem przymiarkę po prostu płytek. Jak zobaczycie, troszkę musiałem kombinować, żeby tam jakoś wzór dopasować, żeby się to w całości trzymało kupy. Więc składałem, składałem, docinałem. No zobaczcie, miałem porozkładane, żeby to, tak mówię, kolorystycznie tam troszkę dopasować. I po dopasowaniu, widzicie, mam odłożony cały spadek. I co najciekawsze, yy, zastosowałem tam klej dwa w jednym w zasadzie, hydro i klej Atrasa. Także pomimo zastosowaniu, pomimo zastosowania yy, folii w płynie, stwierdziłem, że jednak yy, zastosuję dodatkowo jeszcze ten klej hydro. Jak widzicie, połowę wyszpachlowałem. Na tej też połowie położyłem płytki. Później wyszpachlowałem drugą połowę, po prostu żeby mi się to wygodniej robiło. I położyłem, jak już widzicie, na całości płytki. No i co? Zafugowałem. Oczywiście zostawiłem to tak samo do wyschnięcia. Przyjechałem w kolejny dzień. Dopiero yy, yy, położyłem silikony, moi kochani, zamontowałem szybę. Także niby mała robótka, a trwało to, to dosłownie yy, chyba z pięć dni. No po parę godzin, tam najdłużej to mi zeszło. Chyba układanie tych płytek, z tego co pamiętam, to chyba do południa byłem. A tak to parę godzin, no ale to do, chwilkę trwało. A w międzyczasie, moi drodzy, zacząłem yy, nową inwestycję. Także yy, będziemy się już widzieć chyba raczej na, na inwestycjach. Chociaż prezentację pewnie jakichś narzędzi, coś z mojego sklepu, jakiegoś nowego towaru też pewnie na kanale się pojawią.
Zachęcam Was do śledzenia Facebooka, tam po prostu pojawiają się nowości, żeby być na bieżąco, może coś Wam będzie odpowiadało. Także co, zapraszam na zakupy do Krakowa na Zawiłę dziewiętnaście A. Zapraszam Was do śledzenia kanału. A my, moi drodzy, widzimy się już, mam nadzieję, na, na robocie. Także do zobaczonka i cześć.